Cyberbezpieczeństwo w ostatnim okresie jest e, szczególnie ważnym tematem. Wydarzenia zeszłego roku, czyli wojna na Ukrainie, pokazała, jak bardzo sektor finansowy musi być zintegrowany, żeby się bronić przed różnego rodzaju działaniami zewnętrznymi. I wydaje mi się, że odpowiedzieliśmy na to wyzwanie, które się pojawiało, czyli zarówno e, bankowość, jak i ubezpieczyciele, ale tak naprawdę nadzór bankowy. Współpracowaliśmy ze sobą bardzo ściśle, żeby wymieniać się informacjami o zagrożeniach, o tym, gdzie one występują i jaką mają skalę, żebyśmy mogli skutecznie bronić środki finansowe naszych klientów. Dzisiejsze wydarzenie jest e, ważne w kontekście współpracy e, wielosektorowej w obszarze usług świadczonych dla naszych klientów. Dzisiaj spotykają się na dzisiejszym forum zarówno ubezpieczyciele, jak i bankowość, podmioty świadczące usługi, czyli i fintechy, i duże podmioty działające w branży technologicznej. Wymieniamy się informacjami na temat innowacyjnych e, produktów, ale również tego, jakie wyzwania mamy w zakresie wdrażania nowych technologii. Także to jest bardzo dobre wydarzenie i cieszę się, że mogę tutaj dzisiaj być.